dwadzieścia dowodów, że koty są wyjątkowe. Tak, niecały rok temu był bardzo podobny materiał, ale tamtych dowodów, powodów było mniej. Ale zaczynajmy i po pierwsze oczywiście koty wiedzą, jaki mamy humor. Tak, koty w doskonały sposób odczytują nasze emocje i wiedzą, w jakim jesteśmy humorze, co odczuwamy i tu nie musimy nawet się odezwać, one potrafią to wyczuć już po tym, jak się zachowujemy, jak się poruszamy, jak wyglądamy. Koty robią to w doskonały sposób. Drugi powód, pomimo tego, że uważamy, że są one takie dosyć samolubne, to jednak reagują na te nasze uczucia, odczytują je, ale też potrafią na nie zareagować i potrafią nam poprawić humor, pocieszyć, potrafią dostosować swoje zachowanie do właśnie naszego humoru. I ten humor, kiedy jest niezbyt fajny, poprawić. Trzeci dowód, mają wąsy czuciowe. Tak, wibrysy to taka dodatkowa cecha tych kotów, dodatkowe narzędzie, żeby nawet w zupełnych ciemnościach wiedziały, co się dzieje wokół nich, ponieważ to są wąsy czuciowe. One za ich pomocą są w stanie wyczuć przeszkodę, one nawet są w stanie wyczuć ruch powietrza, wibrację powietrza i dzięki temu na przykład kot w doskonały sposób wie, gdzie na przykład może przejść, wiedząc, gdzie są przeszkody, ale też nawet właśnie w absolutnych ciemnościach wie, co się dzieje te kilka, kilkanaście centymetrów od jego głowy. Czwarta rzecz, oczywiście to śpiochy. I mogą sobie pozwolić nawet na osiemnaście dwadzieścia godzin snu. Chociaż z reguły śpią troszkę mniej, to jednak to są zwierzęta, które nie tylko potrafią dużo spać, ale też potrafią znaleźć, można powiedzieć, odpowiednie warunki, czyli na przykład wychować sobie człowieka, czy też udomowić człowieka, żeby móc tyle spać. Ponieważ to nie jest tak wcale, że to my udomowiliśmy koty, one, można powiedzieć, udomowiły nas, żeby mogły w bezpieczny sposób spać cały dzień. Kolejny dowód, potrafią pływać. Tak, większość kotów, jak większość zwierząt, które chodzą na czterech łapach, potrafią pływać i są w tym bardzo dobre. Nie sprawdzajcie, ponieważ oczywiście koty tego nie lubią, z reguły nie lubią wody, chociaż zdarzają się wyjątki, ale koty potrafią pływać. To, że omijają wodę w, we wszystkie możliwe sposoby, oczywiście oznacza, że jej nie lubią, nie mają powodu, żeby jej lubić, nie potrzebują jej zbyt dużo, chociaż nie zapominajmy, żeby im zapewnić odpowiednie źródło czystej, świeżej wody. To też jest bardzo ważne, zwłaszcza kiedy w końcu zrobi się ciepło, a nie tak jak teraz połowa maja i mamy osiem stopni, no ale nieważne. Potrafią pływać. Kolejny dowód. Pocą się łapkami. To nie jest tak, że kot, tak jak my, poci się całym swoim ciałem. On jest zbudowany w troszkę inny sposób. Oczywiście to troszkę przeszkadza w termoregulacji, ale o tym kiedyś mówiłem. Jeszcze powiem, kiedy zrobi się w końcu ciepło. Ale koty pocą się łapkami, ponieważ no właściwie tylko tak to potrafią robić. Następny dowód to oczywiście to, że ich języki to prawdziwe tarki. Tak, jeśli was kiedykolwiek polizał kot, to może, po, to może poczuliście, że ten malutki językiem jest dosyć, języczek jest dosyć szorstki. Oczywiście tu chodzi głównie o to, żeby na przykład tą sierść móc w skuteczny sposób wylizywać, tak żeby pozbywać się tego, co nie trzeba, ale też jest przydatne w trakcie jedzenia. Ósmy dowód, jak to szybko leci, one nie muszą się myć. To znaczy myją się, dbają o swoją higienę, pielęgnują się w sposób samodzielny i my z reguły nie musimy ich myć, one sobie z tym doskonale radzą. Po prostu ta woda im jest niepotrzebna, chociaż, tak jak powiedziałem, potrafią z niej korzystać. Następnie mamy to, że prawie zawsze spadają na cztery łapy. Prawie, ponieważ musi być odpowiednia wysokość, ani zbyt nisko, ani zbyt wysoko. Zresztą jak będzie zbyt wysoko i ten kot nawet się przekręci i spadnie na cztery łapy, to ta wysokość będzie dla niego i tak zbyt niebezpieczna. Dziesiąty dowód. Koty, prawie wszystkie, doskonale radzą sobie bez ludzi. One są w stanie zapewnić sobie wszystkie potrzeby, jakich potrzebują i oczywiście jest o wiele trudniej, o wiele ciężej, ale bez nas, bez ludzi też sobie potrafią poradzić. I robią to w sposób doskonały, ponieważ no, mają tą całą grupę narzędzi, umiejętności, które pozwalają im sobie tak doskonale radzić nawet bez nas. No ale dla wygody, dla komfortu, dla bezpieczeństwa lepiej z tym człowiekiem sobie pożyć. Niech coś ma. Jedenasty dowód. Widzą, kiedy my nie widzimy. Oczywiście chodzi tutaj nie o widzenie w zupełnych ciemnościach, to w przypadku kotów jest niemożliwe, ale one potrzebują o wiele mniej tego światła odbitego, tego światła, które wpada w ich oczy, żeby coś widzieć. I dla nas coś się wydaje absolutną, absolutną ciemnością, oczywiście taką nie jest, i koty tam wtedy się odnajdują i widzą. A my nic nie widzimy i nic nie jesteśmy w stanie zrobić. No ale koty mają zupełnie inaczej zbudowane oczy niż my. O tym wielokrotnie mówiłem, ale też kiedyś jeszcze o tym porozmawiamy. Kolejna, kolejny dowód to słyszą też o wiele więcej niż my. I tutaj ten ich słuch jest o wiele lepszym, skuteczniejszym zmysłem niż ich zmysł wzroku. Mają naprawdę doskonały słuch i słyszą rzeczy, których my nigdy nie będziemy w stanie usłyszeć tak naturalnie, ponieważ tam, gdzie kończą się nasze umiejętności, to koty mają jeszcze daleko, daleko, daleko.
I słyszą rzeczy, których my nie jesteśmy w stanie usłyszeć. I ten słuch do tego jest jeszcze, można powiedzieć, lepszy, jeśli chodzi o namierzanie celu, celu, no w znaczeniu, że gdy chce coś kot złapać, to jest w stanie namierzyć, w którym to jest miejscu, ponieważ te uszy się ruszają, ale o słuchu niedawno były ciekawostki. Trzynasty dowód to oczywiście mruczenie. Oczywiście mruczenie to nie tylko te bardzo fajne, pozytywne emocje, również ma ono pomagać, kiedy kotom coś dolega, ale to mruczenie bardzo pozytywnie wpływa na ludzi. My, ludzie, z nieznanych mi powodów również to mruczenie odbieramy w doskonały sposób i wpływa na nas bardzo, bardzo fajnie. I ten mruczący kot jest naprawdę jednym z tych mm, najfajniejszych rzeczy, jakie możemy usłyszeć, jeśli chodzi o zwierzęta domowe. Czternasty dowód to niesamowicie niezależne zwierzęta. Koty należą do tych jednych z najbardziej niezależnych zwierząt. One jednak są zwierzętami, które no, lubią stawiać na swoim, lubią robić to, co akurat w danej chwili one chcą. Oczywiście potrafią się też dostosować do tych rzeczy, które my od nich wymagamy. Następną rzeczą, bardzo ważną rzeczą jest to, że pomimo tego, że są niezależne, uparte i tak dalej, i tak dalej, potrafią być bardzo uczuciowymi zwierzętami i oczywiście to okazywanie emocji, to pokazywanie, jak nas lubią, jak im na nas zależy, też w przypadku kotów jest okazywane w taki bardzo fajny, łagodny sposób. Taki o wiele dla niektórych fajniejszy niż na przykład robią to psy. Kolejny dowód to ich inteligencja. Koty w rzeczywistości są niesamowicie inteligentnymi i sprytnymi zwierzętami. To, że bardzo często tej inteligencji nie okazują i nie chcą robić to, co my od nich wymagamy, nie oznacza, że nie ma tej inteligencji, nie ma tej mądrości. Po prostu to jest coś innego i ona jest przeznaczona do troszkę innych zadań, czyli po prostu ona, w znaczeniu inteligencja i spryt, mają tym kotom zapewnić jak najlepsze życie. No to jest dopiero prawdziwa inteligencja, nie wykonywanie komend, co dla nas jest przydatne w przypadku na przykład psów, ale tutaj ta inteligencja jest w całości zorientowana na właśnie zaspokojenie w jak najlepszy sposób swoich potrzeb. A jeśli kot zauważy, że jeśli zrobi jakąś sztuczkę, to może na tym dużo ugrać, to po prostu tą sztuczkę zrobi. Siedemnasty dowód to doskonali wspinacze. Koty wejdą w takie miejsca i potrafią to zrobić z taką gracją i nic nie niszcząc, że to wiele osób zaskakuje. Tylko że no, nie zawsze jest to przeprowadzane w ten sposób, że niczego nie zrzucają. Niekiedy kot z czystej ciekawości jest w stanie coś zrzucić Czy jeśli mu to przeszkadza, czy z różnych innych powodów. Osiemnastym dowodem jest ich odwaga. Chociaż koty z reguły potrafią się wycofać, nie wchodząc w jakiś konflikt, na przykład z psem, no bez sensu, to jednak kiedy trzeba, wykazują się wielką walecznością, wielką odwagą i nawet przeciwnik kilkukrotnie większy, cięższy, na przykład pies, może przez nich zostać potraktowany w bardzo, bardzo mm, negatywny sposób. Koty w dużej części potrafią, kiedy muszą, wykazać się gigantyczną odwagą. Spójrzmy na malutkie koty, które po raz pierwszy spotykają psa, który potrafi być pięćdziesięciokrotnie od nich cięższy, większy, a nawet więcej. Koty mogą uciekać, ale kiedy nie mają wyjścia, to nawet taki mały kot, który dopiero zaczął widzieć, chodzić i miauczeć, potrafi zareagować no, w taki dosyć negatywny sposób, potrafi próbować się bronić, a wręcz atakować takiego dużego psa. Przedostatni dowód. Mamy dogoterapię, czyli takie spotykanie się z psami, bycie z psami, gdzie ta obecność tych psów w pozytywny sposób wpływa na nas, ale też mamy felinoterapię, czyli podobną rzecz, tylko że właśnie z kotami. To właśnie w przypadku takich rzeczy to kot ma wpływać w pozytywny sposób na nas. No i ostatnia rzecz, ostatni dowód, potrafią być prawo i leworęczne. I co ciekawe, większość samic jest praworęczna, większość kocurów jest leworęczna. I tu jako ciekawostkę należy zaznaczyć, że o ile to zadanie, co do którego te łapki są używane, jest proste, to używają obu łapek. Tylko że gdy te zadania stają się trudniejsze, bardziej wymagające, to wtedy używają tej bardziej preferowanej łapki. No ponieważ nią potrafią troszkę lepiej operować. To dwadzieścia dowodów, że koty są wyjątkowe. Jeśli macie więcej, zapraszam do sekcji komentarzy. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.